Nigdy nie wiem, jak zacząć odcinek. Siadam sobie przy stole i przez kilkanaście dobrych minut zastanawiam się, co mam w ogóle powiedzieć. Wiem, o czym chcę mówić, ale nie wiem, jak zacząć. Jest to dla mnie takie nienaturalne, no bo jak widzę człowieka, jesteśmy face to face na żywo, to, to nawet się nad tym nie zastanawiam. Nawet się nie zastanawiam nad tym, jak to powinno wyglądać, po prostu spotykamy się i to jakoś leci. I właśnie zdałem sobie sprawę, że dokładnie ten wniosek jest idealną odpowiedzią na to, jak zacząć dzisiejszy odcinek. Jest tak wiele oczywistych dla nas w życiu rzeczy, nad którymi nigdy nie musieliśmy się pochylać, których nigdy nie musieliśmy rozbierać na czynniki pierwsze. Po prostu robimy to intuicyjnie, po prostu pewne rzeczy są dla nas oczywiste, aż do momentu, w którym z jakichś przyczyn zaczynamy te oczywistości rozkminiać. Jako dzieciak wstaję rano, o świcie, idę do szkoły i bum, jest to dla mnie oczywiste, jest to dla mnie część codzienności i nie zastanawiam się nad tym dlaczego, ale przychodzi w moim życiu taki moment, że pukam się w głowę, myśląc, że kurde, przecież te zajęcia mogłyby się nie zaczynać o siódmej trzydzieści, tylko o ósmej trzydzieści i chyba każdy też by był szczęśliwy. Albo na przykład jestem katolikiem, od zawsze nim byłem i co niedzielę chodziłem do kościoła. Robiłem to defaultowo, yy, aż do momentu, kiedy zacząłem sobie zadawać pytanie, kurczę, no ale dlaczego w sumie ja to robię? Po co ja jestem w tym kościele? Albo yy, co mi to wnosi do życia? Czy ja tego w ogóle potrzebuję? Wiecie, zmierzam do tego, że my jako ludzie, ja jako człowiek, jesteśmy takim zlepkiem czynników, jesteśmy zlepkiem zmiennych i stałych, które ewoluują, zmieniają się w nas, dorastają wraz z rozwojem naszej świadomości, wraz z naszym dojrzewaniem. I każdy z nas ma takie cechy, które na pewnym etapie życia możemy uważać za stałe, ale wraz z poznawaniem świata, wraz z poszerzaniem wiedzy, poszerzaniem horyzontów, okazuje się, że nie jest to stała, ale jest to zmienna. Jest to czynnik, który na który możemy mieć wpływ, który możemy przestroić w samym sobie. No ale żeby się coś w tym aspekcie zadziało, po pierwsze musi pojawić się w nas jakaś potrzeba. Potrzeba zmian, potrzeba robienia researchu na różne tematy, jakaś rozkmina, co by było gdyby, jakby pewna cecha w moim życiu, pewien element mojego życia zaczął funkcjonować inaczej, wyglądał inaczej. Ja bym te cechy, zachowania i w ogóle wszystko, co się składa na to, że ja jestem sobą, że ja to ja, porównał do elektronów krążących po powłokach elektronowych wokół jądra atomu. Wiem, teraz brzmi to poważniej, robi się tak bardziej naukowo, technicznie, ale uwierz mi, że to do czegoś dąży. Już ci tłumaczę, co mam na myśli.
Można powiedzieć, że powłoki elektronowe to takie orbity, po których zapierniczają elektrony wokół jądra atomu. I im dalej położona od tego jądra powłoka, tym ten elektron jest w cudzysłowie mniej przywiązany do tego jądra. Mają perspektywę na zmiany. A już w ogóle tak zwane elektrony walencyjne, które są położone na najbardziej oddalonej powłoce od jądra, na powłoce walencyjnej, mogą być nawet wymieniane między atomami. One biorą udział w wiązaniach jonowych i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, w tym całym chemiczno-fizycznym porównaniu dążę do tego, że na nas jako ludzi, jako osobowości, jako jednostki indywidualne składają się takie cechy, które częściej lub rzadziej statystycznie są poddawane w wątpliwość i mają jakkolwiek rozwiniętą perspektywę na zmiany, na poszerzanie horyzontów. Na przykład takie cechy jak kolor włosów, wygląd zębów, to czy mamy tatuaże, czy ich nie mamy, albo piercing. To są takie cechy, które można porównać do tych elektronów walencyjnych, które są jak najdalej od, oddalone od jądra atomu. Znacznie więcej ludzi po prostu na co dzień rozkminia wariacje w tym zakresie. Dalej mamy takie cechy jak na przykład, nie wiem, wyznanie albo posiadanie jakiegoś obywatelstwa. To są cechy, które oczywiście są rozkminiane, które mają perspektywę rozwoju, że tak to ujmę, ale to są cechy już tak coraz bliżej tego jądra. Coraz już mniej ludzi może jakkolwiek, kiedykolwiek w życiu się nad tym zastanawia. I można tak się dalej zastanawiać, nie wiem, zawód, którym się zajmujemy. W dzisiejszych czasach coraz więcej ludzi myśli o przebranżowieniu się na przykład, o zmianie w tym zakresie. Ale im bardziej zbliżamy się po tych powłokach elektronowych do jądra i mijamy po drodze elektrony, które są coraz, coraz bardziej z tym jądrem związane, tym większej potrzeba by siły, tym bardziej trzeba by było to wszystko zebrać do kupy, żeby te cechy jakkolwiek zmienić, żeby wpłynąć na te elektrony jakkolwiek. I takimi cechami, które są już tak mega, mega blisko tego jądra, takimi cechami, nad którymi mało kto się zastanawia, nad którymi ludzie mają znacznie niższą, rzadziej potrzebę może, żeby jakkolwiek zaingerować, żeby spróbować cokolwiek zmienić w tym zakresie. Są, są na przykład takie cechy jak kolor skóry, nie wiem, kolor oczu, wzrost, jakieś konkretne cechy charakteru albo wrażliwość na przykład, to jakiej jesteśmy narodowości albo skąd pochodzimy. No i moi drodzy, tym sposobem trafiliśmy w końcu do clou sprawy, czyli płeć.
Płeć jest to twór, który towarzyszy nam od urodzenia, każdemu z nas. Płeć ma ogromny wpływ na to, kim się stajemy, na to, w jaki sposób jesteśmy wychowywani, na to, jak nas ludzie traktują. Płeć, można powiedzieć wręcz, że to jest jeden z filarów, na którym buduje się nasze człowieczeństwo, nasze ja, nasza świadomość, nasza osobowość, to, co wnosimy ze sobą do świata. Jest to cecha na tyle podstawowa i dla wielu oczywista, że ogrom ludzi, większość z nas nigdy się nawet nie musiała nad tą płcią zastanawiać. W większości głów siedzi ona cicho, spokojnie, na tronie i milczy. I oczywiście płeć ma wpływ na życie każdego z nas, bez wyjątku. Żyjemy jeszcze w takim świecie, w którym na porządku dziennym możemy spotkać się z dyskryminacją, z przywilejami ze względu na płeć. Ale zmierzam do tego, że w większości nas ona po prostu jest. I teraz wielkie pytanie brzmi, gdzie? Gdzie jest w tobie twoja płeć? Czy nosisz swoją płeć między nogami? A może w brzuchu masz umiejscowioną swoją płeć? Może na klatce piersiowej w staniku nosisz swoją płeć? Albo masz swoją płeć w sercu? Może w mózgu, w umyśle? Może to, co czujesz, jest twoją płcią, a może to, jak myślisz, w jaki sposób jest twoją płcią. Gdzie jest twoja płeć? Czym ona jest? I widzisz, ja teraz zadaję te wszystkie pytania, bo, bo ja jestem przekonany, że ta płeć gdzieś jest, ponieważ ja jako mężczyzna transpłciowy odczuwałem, że, że mnie boli płeć. Odczuwałem dyskomfort. Ta płeć rozdzierała mnie od środka, ona chciała wyjść na zewnątrz, bo było jej niewygodnie w ciele, który, które miałem od urodzenia. Ona gdzieś tam po prostu musi być, skoro tak bardzo czułem jej cierpienie. Po świecie chodzi tak wiele ludzi, którzy nie potrafią zrozumieć tego, co, co czują osoby transpłciowe. Ci ludzie w ogóle negują istnienie takich osób jak ja. Uważają, że to jest fanaberia, że to jest moda, że, że to jest jakaś defekt psychiczny. Ale potem jak takiego człowieka pytam, słuchaj, no ale gdzie jest twoja płeć? W sensie, czy ty już ją zlokalizowałeś, zlokalizowałaś? Która z twoich cech co stanowi o tym, że ty jesteś mężczyzną? Czy gdybyś w wyniku wypadku stracił penisa, to przestałbyś być mężczyzną, albo w wyniku choroby musiał mieć amputowane jądra, dajmy na to, i przestał wytwarzać testosteron w twoim organizmie, by był mniejszy poziom testosteronu. Czy to już wtedy oznacza, że przestajesz być mężczyzną?
Wypowiedzenie na głos takich przykładów naprawdę implikuje wniosek, że płci nie ma w cechach fizycznych. Bo jak dobrze wszyscy wiemy, ciało można zmieniać i to na bardzo wiele różnych sposobów. Można stracić fragment ciała w wyniku wypadku, choroby, jakiegoś losowego zdarzenia w życiu, tak? Można też jakiś element ciała zyskać poprzez operację plastyczną. Można na przykład urodzić się z fizycznymi cechami wyglądu obu płci. Więc na pewno odpowiedzią na pytanie, w którym miejscu posiadasz swoją płeć, gdzie nosisz ją ukrytą, nie jest żadna z cech twojego wyglądu. A przynajmniej nie powinna być po takim głębszym, naprawdę wnikliwym zastanowieniu się. I oczywiście można pójść na łatwiznę i sprawdzić definicję płci w encyklopedii. I nawet pozwoliłem sobie tutaj przytoczyć definicję z encyklopedii P W N. Płeć. Zespół cech pozwalających podzielić osobniki danego gatunku na dwie grupy oznaczane jako męskie i żeńskie, odgrywające uzupełniające się role w procesie rozrodu. Różnice między osobnikami obu płci leżą u podstaw dymorfizmu płciowego. Płeć męska u ssaków jest determinowana obecnością chromosomu Y, podczas gdy brak tego chromosomu warunkuje płeć żeńską. I w ogóle bardzo często argument dymorfizmu płciowego jest wyciągany w stosunku do osób transpłciowych, że okej, jest X Y i X X i to jest fakt, to jest biologia i tego się trzeba trzymać. Ale tutaj powiem wam ciekawostkę. Podczas procesu diagnozy osób transpłciowych jednym z elementów już na dziś dzień nieobowiązkowych jest badanie kariotypu. Jest to badanie mm, genetyczne. I w skrócie w wynikach tego badania mamy właśnie podane, czy jesteśmy X X czy X Y, czyli można powiedzieć, że mamy wynik czarny na białym naszej genetycznej płci. I zdarza się, oczywiście nie jakoś bardzo często, no ale naprawdę się zdarza również w Polsce, że osoby A F A B, czyli takie, którym przy urodzeniu przypisano płeć żeńską, otrzymują wynik X Y, czyli jakby zgodnie z definicją chromosom Y determinuje płeć męską. Zdarza się również, że podczas takiego badania kariotypu otrzymujemy wynik mozaikowatości, coś takiego. W każdym razie to jest wynik niejednoznaczny. No więc cóż, takie sytuacje troszeczkę obalają argumenty osób, które rzucają w nas tym dymorfizmem płciowym, ponieważ, no tak jak mówię, są osoby, które mają zewnętrzne cechy biologiczne, że tak to ujmę, dajmy na to kobiece, a chromosomy mają X Y, czyli męskie.
Nie wiem jak ciebie, ale mnie ta encyklopedyczna definicja w żaden sposób nie usatysfakcjonowała. Bo jakby kurczę, no płeć to jest coś znacznie więcej niż zlepek chromosomów lub e, cech, które towarzyszą nam przy procesie rozmnażania. No więc tak właściwie czym jest ta płeć? Dla mnie płeć przede wszystkim jest niezmienna. Nie ma takiej terapii, nie ma takiej operacji, nie ma nic takiego, co może tę płeć we mnie zmienić. Jest czymś, co się wie, jest czymś, co się czuje i jest to coś, czego prędzej czy później jesteśmy pewni. I oczywiście jestem świadom tego, że istnieją ludzie, którzy mają płeć gender fluid albo po prostu po polsku płeć płynną, ale w tych rozważaniach po prostu traktuję to jako kolejną płeć, w obrębie której te cechy, te zachowania są płynne. A mówiąc, że płeć jest niezmienna, mam na myśli to, że jak już się tę płeć w sobie odnajdzie, to nie ma siły, która by mogła jakoś na nią wpłynąć. Nie ma takiej terapii, nie ma takich zabiegów ani czarów, które mogłyby tę płeć odczynić. Niezależnie od tego, czy to jest jedna z płci binarnych, kobieta-mężczyzna, czy płeć niebinarna, czy płeć gender fluid. Dla mnie w odpowiedzi na pytanie, czym jest płeć, znacznie łatwiej jest się skupić na gałęziach płci, jakim jest na przykład konkretnie męskość, kobiecość, niebinarność i tak po drodze odpowiadać na te, na te pytania. I ostatnio bardzo pozytywnie zaskoczył mnie jeden z komentarzy na TikToku bodajże, w którym osoba zapytała mnie, czym jest dla ciebie męskość. I tutaj za każdym razem cieszy mnie właśnie to słowo dla ciebie, ponieważ no, to jest to, o czym bardzo często mówię, że płeć, męskość, kobiecość i tak dalej jest definiowana przez każdą osobę inaczej. Dla każdej osoby może to słowo oznaczać coś zupełnie innego. I nawet w obrębie jednego człowieka na przestrzeni lat ta definicja może się zmienić w zależności od tego, na jakim etapie życia jesteśmy, jakie mamy potrzeby, wśród jakich ludzi się obracamy i tak dalej, i tak dalej. Ja na przykład przed tranzycją, myśląc o męskości, o mężczyźnie, miałem w głowie wszystko, co zostało mi napchane przez społeczeństwo a propos toksycznej męskości. Dla mnie wówczas męskość kojarzyła się z rąbaniem drewna, obfitym zarostem, byciem napakowanym, tryskającym testosteronem gorylem, który nigdy nie płacze, nie mówi o uczuciach, który jak trzeba to komuś przywali i jest taki niezłomny. A dzisiaj, kiedy już cztery lata tak naprawdę biorę udział w definiowaniu męskości poprzez swoje zachowanie, poprzez odkrywanie tego, kim jestem, bo niewątpliwie jestem mężczyzną, a te cechy, które sobą reprezentuję, zupełnie się nie wpasowują, na szczęście, w cechy toksycznej męskości.
Dzisiaj jak ktoś mnie pyta, czym jest dla ciebie męskość, jaka jest twoja definicja męskości, to zawsze w głowie pojawiały mi się dwie odpowiedzi. Jedna z nich to męskość jest jak miłość i to jest już zdanie, które się do mnie przykleiło, bo, bo bardzo często w miejscach również publicznych o tym mówię w ten sposób. Męskość jest jak miłość. Nie jesteś w stanie jej zdefiniować, dopóki jej nie poczujesz i dla każdego oznacza to zupełnie co innego. A drugą z tych odpowiedzi na ten moment, na moment, w którym jestem w tym momencie w życiu, to dla mnie męskość jest równoznaczna z takim dobrym archetypem ojca. Pozytywnym archetypem ojca. I to jest męskość, do której w tym momencie życia dążę. I jakie cechy się składają w ten pozytywny archetyp ojca? Na przykład obdarzanie ludzi bliskich, no w tym przypadku dzieci, rodzinę, taką miłością, która jest przez nich żywo odczuwalna, dawanie takiego poczucia bezpieczeństwa, umiejętność stawiania granic i chronienia tych granic, umacnianie w najbliższych odwagi, wiary w siebie, do, do tego wyfrunięcia z gniazda, ale z takim zaznaczeniem, że zawsze możesz tutaj wrócić i jeżeli coś ci się stanie, jakieś noga ci się powinie, to możesz na mnie liczyć. Po prostu życie w taki godny naśladowania sposób, w takim właśnie poczuciu spokoju i bezpieczeństwa dla najbliższych. I nie wiem, czy zauważyliście, ale przybliżając wam ten pozytywny archetyp ojca, po prostu skupiałem się na cechach, które w głównej mierze opisują ten schemat i nie ma tam ani jednej cechy fizycznej. Nie ma tam powiedziane, że ten ojciec to musi być wielki, rosły, silny, że nie wiem, nie może tańczyć na rurze, chodzić w szpilkach albo malować paznokci, no nic takiego w tym, w tym nie ma powiedziane i, i właśnie o to chodzi. A jakby na przykład z drugiej strony teraz ktoś zapytał mnie o to, co dla mnie oznacza kobiecość, to momentalnie odpowiedziałbym, wymieniłbym wszystkie cechy, które posiada moja narzeczona, niedługo żona. Jak ja za każdym razem na nią patrzę tymi rozmarzonymi oczkami, to dla mnie ona jest kwintesencją kobiecości. Wiecie, ona nie chodzi na szpilkach ubrana w jakieś obcisłe kiecki, nie maluje się za bardzo. Oczywiście nie mówię, że to coś złego, ale po prostu mówię, jakie cechy ona sobą reprezentuje. Ale tak, tak pięknie się uśmiecha, tak, tak pięknie na mnie patrzy. Widać po prostu z niej bije miłość do mnie i, i to jest dla mnie takie wszystko delikatne, takie naturalne, niewymuszone. Jak na przykład bawi się z naszym psem Albertem, to widzę w niej taką, takie serducho, taką opiekuńczość. A już w ogóle jak rozrabia ciasto na chleb, miętosi to wszystko, jest cała umorusona w mące, mąka się wala wszędzie, po ścianach, po parapetach, po oknach. I ja wtedy sobie na nią patrzę, zamiatając to wszystko, żeby kurde nie, nie rozniosło się po sąsiadach. To, to dla mnie jest kwintesencja kobiecości i nic więcej <laughs> naprawdę nie potrzebuję.
I wiecie, zmierzam do tego, że nie jest możliwe, żeby w internecie znaleźć definicję kobiecości i się w stu procentach z nią zgodzić. Tak samo z definicją męskości. Trzeba sobie usiąść na stołeczku w kuchni, w salonie, w jakimś takim wolnym momencie i zdefiniować sobie to wszystko we własnym zakresie. Czym jest dla ciebie męskość, czym jest dla ciebie kobiecość. Ja tutaj też przyznam się szczerze bez bicia, że przez bardzo długi okres nie potrafiłem sobie w głowie ułożyć definicji płci niebinarnej. Oczywiście w tym wszystkim nigdy nie negowałem tego, że taka płeć istnieje. Po prostu za każdym razem potrzebowałem mieć jakąś swoją definicję, to jak ja to czuję i tutaj miałem problem, żeby to sobie ułożyć w głowie. Nie mogłem, nie potrafiłem się wczuć w taką sytuację. Nie potrafiłem dopasować sobie w głowie żadnego obrazu, jakiejś wizualizacji pasującej do tej definicji. I później po jakimś czasie nagle doznałem olśnienia, że kurczę, ja może nie muszę wpasowywać sobie do głowy, starać się zrozumieć, jak się czuje taka osoba, ale może łatwiej będzie mi popatrzeć przez pryzmat tego, jak ona się nie czuje. I pewnego dnia usiadłem sobie i pomyślałem tak, okej, czy ja jestem mężczyzną? Odpowiedź brzmiała tak, bo się tak czuję. I od razu w drugą stronę. Czy ja jestem kobietą? I odpowiedź oczywiście brzmi nie od razu. I wtedy mnie olśniło, bo ja, coś we mnie jest takiego, że ja wiem, kim jestem, ale też wiem, kim nie jestem, na pewno na sto procent. I odpowiedź na to, kim nie jestem, przyszła do mnie równie szybko, jak odpowiedź na to, kim jestem. Odpowiedź na to, że nie jestem kobietą, pojawiła się w mojej głowie równie szybko, co odpowiedź na to, że jestem mężczyzną. Więc w mojej głowie to wygląda tak, że taka osoba niebinarna, zadając sobie pytanie, okej, czy jestem mężczyzną, no od razu zna odpowiedź, że nie. Ale potem zadaję sobie pytanie, czy jestem kobietą? Też nie. Tak więc na ten moment w mojej głowie pojęcie płci niebinarnej ułożyło się w ten sposób, że, że taka osoba po prostu ma przekonanie, ma bardzo pewne odczucia co do tego, że nie reprezentuje żadnej z płci binarnej i teraz nagle, nagle to ma sens. Ja nadal nie jestem w stanie ułożyć sobie w głowie, co taka osoba czuje, ale jestem w stanie właśnie przez taki eksperyment, zadając sobie w głowie pewne pytania, gdzieś tam wyobrazić sobie, czego taka osoba nie czuje. I może to teraz brzmi, brzmi bardzo dziwnie i jakoś tak zagmatwanie, no ale gdzieś tam już teraz jestem w stanie zdefiniować sobie tę płeć niebinarną i jest mi z tym znacznie lepiej, bo, bo, bo czuję, że poświęciłem jakiś czas na to, żeby ten temat sobie przemyśleć i w głowie na swój własny sposób ułożyć. I tutaj myślę, że to jest w tym wszystkim, w tym całym zamieszaniu odnośnie płci najważniejsze, żeby postarać się zrozumieć.
I oczywiście nie jest to łatwe, czasami wymaga naprawdę wielu przemyśleń, ale chęć, taka inicjatywa tego, żeby zrozumieć, a nie od razu automatycznie jak czegoś nie rozumiem, to to negować i zapewniać świat i społeczeństwo o tym, że to na pewno nie istnieje, że to jest jakaś brednia, tylko i wyłącznie dlatego, że ja się nigdy nie musiałem nad tym zastanawiać. Mimo tego, że posiadam tę cechę, że jest ona we mnie, ale nigdy nie rozbierałem tego na czynniki pierwsze. Jest to elektron tak bliski <laughs> jądra atomowego, że nawet nie przeszło mi przez myśl, że mogę jakkolwiek chcieć go uwikłać w jakieś wiązania jonowe, że mogę jakkolwiek się go pozbyć z moich powłok elektronowych. A są ludzie, którzy rozkminiali to lata, a może nawet dziesiątki lat. I kim ja jestem, żeby mówić im, że to, co rozkminiali tak długo, że, że to, że poznawali siebie tak długo i doszli do pewnych wniosków, że to jest bójda na resorach, że to wszystko jest bullshit. Nie poświęcając na ten temat ani sekundy, minuty albo nawet godziny życia. Ja jako reprezentant mniejszości, ja jako osoba transpłciowa nie wymagam od ciebie, żebyś to zrozumiał, zrozumiała. Ale przez szacunek do nas jako ludzi, myślę, że naprawdę wypadałoby chociaż spróbować zrozumieć, a nie kurczowo trzymać się przekonań, które nawet w większości przypadków, nie mówię, że zawsze, nie są poparte żadnego rodzaju przemyśleniami lub refleksjami dotyczącymi nawet własnego życia, własnego przykładu. Ten odcinek był pełen porównań, wykraczania poza w ogóle może tematykę, może się wydawać jakiś chaotyczny, ale szukając definicji płci, myślę, że jest to nieuniknione. Jest to tak wielobarwny twór, że wepchnięcie go w ramy jakiejkolwiek konkretnej definicji graniczy z cudem. Ale wydaje mi się, że w obrębie własnej głowy, własnej świadomości każdy z nas może zdefiniować sobie płeć ogólnie i każdą z poszczególnych płci w dowolny sposób. Ja tutaj troszkę może przybliżyłem swoje definicje, może to ci w jakiś sposób pomoże, a może wręcz przeciwnie, narobi ci jeszcze większego bałaganu w głowie. Ale chciałbym bardzo mocno, żebyś nie czuł, nie czuła presji tego, aby twoja definicja każdej z płci w jakkolwiek sposób wpasowywała się w to, co tutaj padło. Twoja definicja jest twoja i dopóki wynika z twoich szczerych uczuć, przemyśleń, to jest dobra definicja. I tej definicji się trzymaj. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za ten wspólnie spędzony czas. Dobrze, że jesteś i zapraszam Cię do następnego odcinka. Do usłyszenia.